W dzisiejszym materiale wytłumaczę Ci, czym jest zakładka Page, czyli inaczej strona w aplikacji Notion i jaką pełni funkcję. Także miłego oglądania i zaczynamy! Postanowiłem, że puszczę taką serię Uczymy się Notion z tego względu, że dostaję wiele wiadomości na Instagrama i w mailu, jak tworzę taki panel, jak przesuwam elementy, jak układam je obok siebie. Dlatego będziesz miał możliwość teraz poznać aplikację jeszcze lepiej, więc od razu w sumie proponuję, żebyś zasubskrybował ten kanał, żeby żadne materiały Ci nie ominęły. A właśnie w dzisiejszym materiale wytłumaczę Ci, czym jest strona i jaką pełni funkcję. Przede wszystkim to, co tutaj widzisz, to jest właśnie strona. Bardzo często w swoich materiałach będę mówił, że jest to zakładka, więc jeżeli mówię zakładka, wiąże się właśnie ze stroną. I teraz tak, to co widzisz również tutaj, czyli takie jakby podfoldery, to również są strony. Stroną można też nazwać się kartę taką jak w Wordzie, gdzie tworzysz sobie notatki, zostawiasz zdjęcia, z tym, że powiedzmy to jest taka dużo lepiej rozbudowana strona. Będę Ci pokazywał teraz to wszystko na prostych przykładach. I pierwsza rzecz, jeżeli chcesz w ogóle cokolwiek zacząć się tworzyć w Notion, to w lewym dolnym rogu jest zakładka New Page. Po jej kliknięciu pojawia się takie prostokątne pole i to jest właśnie nowa strona, pusta taka karta. Żeby ją powiększyć, kliknij sobie tutaj Open as Page i teraz pierwsze, co pojawia się tutaj, to miejsce na tytuł. Możesz nazwać sobie tą stronę, tak jak na przykład ja tutaj zrobiłem panel główny, ale my damy tutaj inną nazwę. Zaraz do tego wrócę, jednak tutaj chciałbym tylko zwrócić uwagę, że po otwarciu nowej strony za każdym razem pojawiają się takie szablony do bazy danych. Czym są bazy danych, jak one działają, o tym również będę mówił w kolejnych materiałach. Natomiast jeżeli już chciałbyś z którejś skorzystać, wystarczy, że po prostu na jedną z nich sobie klikniesz. Dobra. Nazwiemy sobie teraz tę stronę i ogólnie każdą nową zakładkę, którą otwierasz, to wszystko będzie pojawiało się tutaj, czyli w tym lewym pasku menu. I dla przykładu podpiszę tę stronę jako Facebook i tutaj będę gromadził sobie wszelkie materiały, które będę chciał na przykład opublikować na Facebooka, zaplanować sobie content, plan działania. To jest właśnie moje miejsce do pracy z Facebookiem. Jeżeli chcę wrócić do panelu głównego, wystarczy po prostu kliknę w tę stronę. I jak widzisz, mogę tutaj oczywiście tworzyć sobie notatki. Jak zejdę niżej i dam ukośnik. Ukośnik to jest skrót do dostępu, można powiedzieć, do wszystkich takich najważniejszych funkcji, jakie udostępnia Notion, o których też będę mówił. Natomiast jeżeli w tym momencie chciałbym skorzystać, powiedzmy wrzucić zdjęcie, to wystarczy, że wpiszę skrót image Kliknę to i w tym momencie mogę tutaj poprzez upload na przykład przesłać swoje zdjęcie tutaj na tą stronę. Mogę również przesłać wideo i to, co właśnie wszystko tutaj robię, będę miał zapisane dokładnie w tym jednym miejscu. I teraz kolejna rzecz. Jeżeli chciałbym udostępnić te materiały, przykładowo, jeżeli dla swojego zespołu grupy tworzę jakiś content lub robię jakieś małe szkolenie i chciałbym taki skrypt, taki materiał przesłać innym, to wystarczy, że w prawym górnym rogu kliknę Share i odhaczę tą zakładkę. Więc w tym momencie powiedzmy, że jest to taki właśnie ta karta do pisania, karta do edytora tekstu, ale w tym momencie ona zamienia się tak jakby w stronę, ponieważ mogę ten materiał udostępnić linkiem. Ja teraz otwieram tutaj nową przeglądarkę, drugą przeglądarkę i to będzie wyglądało w taki sposób, że każda osoba, która otrzyma ode mnie ten link, będzie widziała to w tej informacji, w tym miejscu. I to jest też bardzo fajna sprawa, ponieważ tak naprawdę nie trzeba specjalnie jakiejś strony zakładać, żeby gdzieś przesłać komuś jakieś materiały, czy tak jak bardzo często ja też robiłem w swoich zespołach, że jak mieliśmy jakieś szkolenie z jakimiś coachami, to robiliśmy sobie notatki, później zamieszczaliśmy to w jednym miejscu, no i każdy miał do tego dostęp, nie trzeba było specjalnych do tego narzędzi, więc jest to na pewno bardzo fajna alternatywa. Kolejna sprawa to na każdej stronie możesz zrobić sobie jakby podstronę, czyli drugą stronę. I w tym przykładzie posłużę się oczywiście ukośnikiem i wpisuję słowo page. Tutaj otwierając tę zakładkę, jak widzisz, u góry od razu jest takie jakby przejście pomiędzy jedną stroną a drugą. Natomiast tutaj już w lewym pasku tej strony nie ma, tej, którą otworzyliśmy, ponieważ ona jest tutaj w podstronie. I mniej więcej właśnie w ten sposób zacząłem tutaj tworzyć swój panel, gdzie tak naprawdę w tym panelu są takie dodatkowe jakby właśnie podstrony i to też będę w kolejnych materiałach dokładnie już tłumaczył. Będziemy sobie budować wspólnie taki panel. Natomiast tutaj również mogę zmienić nazwę, mogę usunąć tę zakładkę lub po prostu mogę sobie albo przejść do niej bezpośrednio właśnie z tego lewego paska w menu, albo po prostu po jej kliknięciu. I tutaj mogę na przykład nazwać sobie, nie wiem, plan na przykład na posty. I jak u góry tutaj kliknę Facebook, wracam do tego. Czyli tu mam plan na posty. Tu na przykład mogę stworzyć sobie miejsce na budowanie relacji, baza kontaktów, cokolwiek. Wpiszę sobie bazę kontaktów i przy okazji pokażę Ci również, jak można inaczej otworzyć podstronę.
Czyli tutaj jeszcze raz przypomnę, dałem ukośnik, wpisałem page i wybrałem zakładkę. Wtedy otworzyła się nowa strona. Natomiast każdy tekst możesz również zamienić też taką podstronę. I w tym przykładzie wystarczy, że klikniesz tutaj w te 6 kropek, a z listy wybierzesz Turn Into i klikniesz Page. I automatycznie pojawia się tutaj ta strona. Ja to może usunę, bo nie wygląda to fajnie, ok. I teraz jak widzisz, tutaj znowu, gdy otworzę bazę kontaktów, znowu pojawia się tutaj cała karta, są te szablony i po lewej stronie jest tutaj to w pasku w tych podstronach. Więc tutaj wracam sobie do Facebooka i w ten sposób mam już przygotowane takie, powiedzmy to miejsce do pracy. Jeżeli chciałbym teraz te zakładki obok siebie ustawić, czyli to jest to, o co bardzo często mnie ludzie pytają, jak to robię, to już właśnie pokazuję. Jak najeżdżam kursorem, to po lewej stronie obok tych zakładek pojawia się 6 kropek. Lewym przyciskiem myszy teraz przeciągam to i muszę przełożyć to obok tej zakładki, tak żeby pojawiła się taka kreska pionowa, albo z tej strony, albo z tej, nie ma znaczenia. I teraz, gdybym chciał dołożyć do tego kolejną stronę, bo to też bardzo często mnie ludzie pytają, jak ułożyłem sobie trzy słupki obok siebie, to teraz znowu to przeciągam i daję tutaj. I w tym momencie mogę po pierwsze zmienić sobie szerokość między tymi stronami. Mogę oczywiście zamienić je miejscami i w ten sposób tak naprawdę to są takie proste metody, żeby sobie ułożyć te słupki. I co najważniejsze, można tutaj zmienić sobie też emotikony. Emotikony pozwalają tak wyróżnić te nasze podstrony i żeby lepiej się nami tym wszystkim zarządzało. W związku z tym oczywiście to nie jest wymagane, bo tych emotikonów jest trochę. Można też załadować sobie swoje zdjęcie, na przykład ja bardzo często robiłem tak, że w Canvie sobie robiłem grafikę i dodawałem to właśnie jako emotikon, ale nie wiem, wybiorę tutaj pierwszą lepszą, żeby tylko pokazać, jak to wygląda. No i tutaj, jak widzisz, od razu po lewej stronie też to wszystko się pojawia. Więc teraz, jak widzisz, w ten właśnie mniej więcej sposób zacząłem tworzyć sobie swój panel pracy. No i ty też będziesz z kolejnymi materiałami już taki panel sam tworzył. I można powiedzieć, że w tym materiale to wszystko. To jest taki wstęp właśnie do tej serii. Oczywiście, jeżeli chciałbyś, żebym dokładniej wytłumaczył jakieś zagadnienie, napisz w komentarzu i na pewno ten temat tutaj omówię, na pewno ten temat poruszę. No i oczywiście, jeżeli filmik Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę. No i dzięki za uwagę. Pozdrawiam.